Zawrotna kasa za przewrotne przeboje. Już teraz wielki finał w Radiu Szczecin.
Za siedemnaście minut będzie godzina dziesiąta. Tak jest. Dzięki Nelly Furtado Maciek ze Szczecina zagra teraz w finale. Dzwonimy do niego ponownie. Uwaga. Miejmy nadzieję, że telefon...
No witam ponownie.
No hej, hej.
Cześć Maciek, jak się czujesz?
Masz szansę na dwa i pół tysiąca. Bardzo poważną szansę.
Oj, strasznie stresująca,
Jak samopoczucie?
Sapnął z wrażenia.
stresująca sytuacja.
Stoisz na, na tej stacji benzynowej?
Znaczy, znaczy...
Proszę?
Stoisz na tej stacji benzynowej nadal, czy gdzieś jedziesz już? Już.
Yy, nie, przejechałem, ale już stoję na innym parkingu.
Dobrze, bo chodzi o to, żebyś tak...
Okej, są jacyś ludzie dookoła ciebie?
Jacyś
Czy ktoś tam z tobą jest?
No właśnie, właśnie, właśnie nikogo, ty, tylko mój samochód.
inni kierowcy... To co?
To krzyknij do swojego samochodu: autko, gram o dwa i pół tysiąca w Radiu Szczecin!
Niech ci kibicuje po prostu.
Autko, kibicuj mu. Kibicuj Maćkowi.
Dobra. Słuchaj Maciek, to tak, za chwilę dwa i pół tysiąca może być twoje. Tylko jeden szczegół, tylko jeden drobniutki szczegół. Uwaga.
Malutki taki.
Podaj nam tytuł tego przeboju, który zaraz zagramy ci od końca. Wszystko jasne?
Tak.
Ści- ale ścisz radio, drobna prośba, będziesz lepiej słyszał w słuchawce.
Tak, będzie lepiej wtedy.
Tak? Gotowy?
Gotowy?
Gotowy.
No to kręcimy.
No to teraz dawaj, masz nam podać tylko tytuł tego utworu. dziesięć sekund. Start.
O, strasznie ciężko.
Bywa tak.
Jakieś pomysły?
Kombinuj, kombinuj, pięć sekund jeszcze. No, Maciek.
Czas się skończył. Maciek, na Boga!
Nie zdążyłeś, nie dałeś rady.
Nic do głowy nie przychodzi?
To już i tak,
No już pozamiatane.
W ogóle nie
i tak pozamiatane, no dziesięć sekund.
To już pozamiatane, niestety. To co, nie sprawdzimy, co to było?
No to sprawdzamy.
sprawdzimy, nie mam pojęcia.
To słuchaj. No i teraz wszystko jasne, co? No Get Lucky,
O, no pewnie, takie proste
Kojarzysz?
wielki przebój
No,
było. O
wakacji, Get
ja cię.
ja.
Lucky, Daft Punk, no właśnie, tym razem się nie udało, Maciek, ale głowa do góry. Trzymaj się, zatankuj tam sobie jeszcze raz po drodze, bo jutro w takim razie do zgarnięcia kumulacja pięć tysięcy złotych.
I do tych pięciu tysięcy na pewno, żeby je zdobyć, przyda się odrobina szczęścia.
Zawrotna kasa za przewrotne przeboje. Codziennie rano w Radiu Szczecin. Moje miasto, moja muzyka, nasza wspólna zabawa. Oczywiście tylko w Radiu Szczecin.